Witam Was serdecznie. Nazywam się Maria Krupiński. Jestem tutaj w Wiedniu z moim mężem Andrzejem Krupińskim. Witamy w programie Marek TV i chcemy Was serdecznie, serdecznie zaprosić na nasz koncert, który odbędzie się w tą sobotę o 16. Po więcej informacji możecie pisać do Marka, ale w każdym razie będzie to piękny wieczór i wspomnień, i rozrzewnień, i radości. Serdecznie Was zapraszamy.
Przedstawię kilka propozycji swoich utworów z lat wcześniejszych, kiedy jeszcze byłem, prawda, tutaj w Polsce, grałem w znanym zespole. No i współczesnych zespołów, przepraszam, współczesnych utworów, co do których nie będę wam teraz zdradzał tajemnicy, dowiecie się o tym na koncercie, dlaczego i akurat takie utwory, a nie inne. Będzie to koncert bardzo dobry, bardzo współczesna muzyka, bardzo dobrze zaaranżowana. No i głośno, i donośnie.
Dziękujemy i do zobaczenia.